Szanowni Państwo, zakończyliśmy prace związane z budową ciągu pieszojezdnego przy, w ciągu ulicy Słowackiego. Pracę tę wykonywała dla gminy Starachowice firma Drogmar z Ostrowca Świętokrzyskiego. Koszt tych prac to blisko dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Została tu wykonana nowa nawierzchnia z betonowej kostki brukowej. Zostało wykonane odwodnienie, które wcześniej było poprzedzone wykonaniem prac przez Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji. To jest budowę kanalizacji sanitarnej w tej ulicy na całej długości. W przypadku tych prac kosztowały one ponad trzysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Jeśli chodzi o ciąg pieszojezdny i utwardzenie ulicy, to jest to mniej więcej do połowy. Brakuje nam tego fragmentu e, później od zakrętu do ulicy Marszałka Józefa Piłsudskiego, e, który być może dzięki inicjatywie ze strony radnych i mieszkańców zostanie w kolejnych latach zrealizowany. Już teraz e, dziękuję wszystkim osobom, które były zaangażowane w realizację tych prac, a także mieszkańcom za cierpliwość, dlatego że na zrealizowanie tych prac czekali po prostu wiele, wiele lat.
Szanowni Państwo, wykonanie tej inwestycji nie było łatwe. Chciałbym przypomnieć, że pierwsze działania i spotkania z mieszkańcami w tej sprawie odbyły się w dwa tysiące piętnastym roku. W roku następnym złożyliśmy wniosek do budżetu obywatelskiego i dzięki zaangażowaniu mieszkańcom udało się ten wniosek przegłosować i wygrać. Dzięki czemu zdobyliśmy finansowanie na wykonanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej, na wykonanie kanalizacji. Kanalizacji, o której mieszkańcy tak naprawdę zabiegają od, od wielu, wielu lat, tak jak wspomniał pan prezydent. Kolejnym etapem, kolejne lata to były, to były działania mające na celu uzyskanie, znalezienie środków na wykonanie tej inwestycji. I tu z tego miejsca w imieniu własnym, ale myślę, że także mieszkańców, chciałbym serdecznie podziękować prezydentowi miasta, panu Marku, Markowi Materkowi, podziękować prezesowi wodociągów, panu Jerzowi, Jerzemu Miśkiewiczowi, a także pani kierownik Wydziału Inwestycji Urzędu Miejskiego, pani Małgorzacie Galasbombie, że dzięki im staraniom udało się te środki znaleźć i, i wykonać tą inwestycję.
Wspólnie z mieszkańcami no mamy także świadomość, to co wspomniał pan prezydent, że o ile kanalizacja została wykonana kompleksowo, o tyle nawierzchnia drogi została wykonana w jakimś fragmencie. Mamy też świadomość priorytetów inwestycyjnych w mieście i sytuacji finansowej, w której obecnie jest gmina Starachowice. Niemniej jednak będziemy starali się w kolejnych latach znaleźć środki, żeby wykonać nawierzchnię tego dolnego odcinka ulicy Słowackiego. Być może będziemy starali się zawnioskować po raz kolejny w budżecie obywatelskim w momencie, kiedy program ten ponownie ruszy u nas w gminie. Także mam nadzieję, że to dzisiejsze nasze spotkanie nie jest ostatnim na tej ulicy. Dziękuję.